To jest jekla. Wszyscy ją znacie. Standard dla supermarketów, kilkanaście lat na rynku. Ale czy wiecie, kto za nią stoi? Firma Syngenta. Jesteśmy liderem w produkcji nasion warzyw. Nasza historia sięga 150 lat. Nasze odmiany uprawiane są na całym świecie. Dziś nie będzie o jekli. Dziś dla Państwa skupimy się na nowościach.
Dla kogo te nowości? Te nowości są dedykowane, drodzy Państwo, specjalnie dla Was. Firma Syngenta w swojej strategii hodowlanej zmierza w tym kierunku, aby przeciwstawić czoła trudnościom, z jakimi spotyka się producent papryki w dzisiejszych czasach. Nawalne deszcze, silne wiatry, wysoka temperatura. Są to czynniki klimatyczne, z którymi niekoniecznie rolnik jest w stanie sobie w pełni poradzić. Natomiast strategia hodowli nasion nowych odmian firmy Syngenta zmierza w tym kierunku, żeby odmiana odpowiadała oczekiwaniom producentów. Odpowiedzią na te wszystkie problemy jest odmiana abakara. Odmiana abakara charakteryzuje się silnym systemem korzeniowym, bardzo silnym krzakiem, doskonale radzi sobie na słabszych, zmęczonych stanowiskach, doskonale wiąże owoce, niezależnie od warunków pogodowych. W tym roku słyszymy bardzo wiele pozytywnych opinii o tej odmianie od producentów właśnie ze względu na to doskonałe wiązanie, niezależnie od panujących warunków pogodowych. Odmiana abakara ze względu na silny krzak, na szybkie przyrosty międzywęźli sprawia, że owoce na samej roślinie nie klinują się, nie zakliszczają, więc uzyskujemy bardzo dużą ilość owoców w klasie premium, czego przykładem jest, wydaje mi się, ta oto sztuka.
Abakara to plon i jakość. Czym się charakteryzuje ta odmiana? Abakara to kształtny owoc o intensywnej czerwonej barwie z połyskiem. Wszystko to przekłada się na jakość towaru. Dzięki temu uzysk klasy premium z tej odmiany jest niezwykle wysoki. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Gruba ścianka to kilogramy, które dostarczacie Państwo dla swoich klientów. Abakara to plon i jakość.